Noc róży, cierń burzy rani mnie. Bez końca, bez słońca krzyk i gniew. Noc róży, cierń burzy rani mnie. Bez końca, bez słońca krzyk i gniew.
Cześć, z tej strony Zewer i witam w kolejnym filmie. I jak już sami widzicie, remont Zetora trzydzieści jedenaście został zakończony. <laughs> Tutaj myślę, że widzowie, którzy śledzą ten kanał od dłuższego czasu lub znają to też z innych filmów niż z farminga, no zauważą pewne podobieństwo. No jest podobny, jest podobny do pewnego ciągnika i myślę, że wyszedł całkiem, całkiem fajnie. Także ja z tego aspektu wizualnego jestem bardzo zadowolony, bo no wyszedł naprawdę podobnie. Są drobne różnice, ale, ale to są, można powiedzieć, szczegóły, które tutaj nie grają roli. Także zaraz myślę się nim tutaj, zrobimy nim jakąś rundkę. Skoczę, tylko bramę otworzę. W ogóle to mam jechać dzisiaj jeszcze pomóc chłopakom przy akcji las. Także myślę, że tutaj szybko wam pokażę co i jak. I zrobimy takie małe kółeczko. Pokażę wam od razu, jak to w środku tutaj wygląda. No. Czekajcie, żeby tu nic nie jechało. Dobra.
Także tak jak mówiłem, jadę teraz tam do chłopaków, zobaczymy, jak im tam idzie. Oczywiście tutaj jest sprzęt już przygotowany. Już powoli dojeżdżam na miejsce, ale zobaczcie, śnieg tutaj zaczął padać. Ale to żadna przeszkoda. Zobaczymy, czy motoryna zamknie licznik. O! I dobra, to jest tutaj. Jaki tu jest ruch w ogóle? O, jest sąsiad. Czekajcie. Dobry.
Witam, witam.
Czekaj, ja gdzieś postawię tego sprzęta, żeby tu
Po kolano.
nie przeszkadzał może.
Kable łapie.
No dawaj, <clears throat> podnoś. Ała, nie we mnie! Ja latam!
<laughs> Mam to udokumentowane. Załadunek drewna.
Uciekaj, bo jak to odbije, to...
<laughs> Znowu będę latać. Ja tu na górze zetnę.
<laughs> Na drzewo.
Tylko po dachach nie łaź mnie.
Się boję, że mnie wybije na tym pnioku.
Chodź tu. Złapiesz mnie, złapiesz mnie, chodź tu.
No dobra, czekaj.
Gdzie on jest?
Skacz.
Lecę! O.
Pamiętacie tę starą pięćdziesiątkę piątkę? No to tak, tak troszeczkę się zmieniła.
Wizualnie bardzo ładnie wygląda, no tak. Robi wrażenie. Można powiedzieć, że trochę to chyba musiało kosztować.
To Paweł Wąsek powiedział, Paweł Wąsek powiedział, że czuć pieniądz.
Na bogato, na bogato. <laughs> Czuć pieniądz i to duży, no.
No jeszcze jaką przyczepę mają w ogóle do drzewa. Fajnie, fajnie. Powodzi się.
Do we feel the same? Hold me in your arms again. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love, I need your love.
My już skończyliśmy tutaj ciąć.
No i gdzie tu cię podwieźć?
A tu mnie gdzieś możesz wysadzić.
Dobra, to ja do domu jadę. To siema sąsiad.
No, na razie. Także my też będziemy jechać już. I co, myślę, że to będzie na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.